Czy mężczyzna ma coś do ukrycia? Czy mężczyzna ma coś do ukrycia? Czy mężczyzna ma coś do ukrycia? Mężczyzna może być młodszy od ciebie, który mieszka daleko od ciebie. On no, skrywa to, że bardzo kocha cię. Bardzo kocha, bardzo tęskni o niego to, że on chce z tobą spotkać się. W planach to, że on rozumie, że finansowo on jest stabilny i może dać tobie wszystko, co chcesz. On chce tak jakby przyjechać, spotkać się z tobą i powiedzieć o tych uczuciach swoich. I to on skrywa od ciebie, nie? Że mężczyzna, chociaż sam po sobie on jest otwarty, a czemu ty to skrywasz? Czemu ty nie mówisz tego, nie? Mhm. Bo między wami była rozmowa jakaś, która nie spodobała się jemu i on tak jakby, z... nie mogę powiedzieć, że zrezygnował, ale ta rozmowa nie była przyjemna. Możliwa sytuacja, którą on spowodował, bo on jest troszeczkę taki, nie mogę powiedzieć, że obrażony, ale jemu nieprzyjemna ta sytuacja, która między wami jest i ta rozmowa, która między wami była. On oczekiwał całkiem inaczej. On w planach miał przyjechać, spotkać się i powiedzieć o uczuciach, ale e, gdzieś nie poszło tak, e, nie po planu, można powiedzieć, poszło o tak jakoś. I on teraz, e, no ciężko jemu, e, bardzo przeżywa przez to. Nie będzie tobie pokazywać tego, nie, ale przeżywa, że tak wyszło, a jakoś całkiem on o tym nie myśli, że jakby, powiem tak, w jego w głowie szło wszystko fajnie i że on myślał o spotkaniu, żeby przyznać się o uczuciach i on gdzieś tam częściowo możliwe to robił, ale nagle jakaś rozmowa spowodowała to, że możliwe to koniec, możliwe gdzieś jakaś przerwę mieć, macie w, tam w, w związku, w kontakcie, możliwe całkiem nie rozmawiacie albo nie rozmawiacie bardzo mało, albo nie tak jak chcesz. I on um, zaczął myśleć. A coś ty myślisz?
Dla niego te uczucia to jest dla niego problem. On nie chciał zmian, od jakoś tak wygląda, że on e, po prostu, on nie chciał tak jakby związku. On wygląda tak, że on jak cię poznał, e, możliwe to, że on chciał tak jakby przyjechać, e, tak jakby on nie chciał zakochiwać się, od jakoś tak u niego pokazuje, że problem, że ty stale dla niego bliską osobą. Od jakoś tak, dla niego to jest problem. On nie chciał zmian, on zajmuje się po prostu finansami, on w planie mężczyzna, który jakby zawsze taką lubi stabilność i dla niego ta miłość to jest problem, nie? Dlatego on to ukrywa przed tobą. A co jeszcze ty ukrywasz? Tak, że jesteś dla niego bardzo bliską osobą, on cię, on cię kocha, on widzi w tobie e, kobietę, e, która mogłaby z nim być, ale co ciekawe, że on myśli, że zainteresowanie jest tylko z jego strony, że on chciałby z tobą być, ale on nie widzi, e, że tak jakby od ciebie jakoś tak. Od ciebie takiego, że on, tobie zależy na nim, od jakoś tak, że on myśli, że no on myśli w głowie, że to koniec, jakaś sytuacja spowodowała ta rozmowa, jakaś była rozmowa między wami, albo ty mu coś napisałaś, no coś takie, nie? Możliwe, że on ci napisał, no on jakby myśli, że to koniec. I on skrywa to, że ty naprawdę stała dla niego bardzo bliską osobą, bardzo tęskni, on tak jakby w głowie trzyma to, że on przyjedzie, on tak i tak chce działać, nie? I on sobie planuje w to. I, ale wygląda to, że on boi się tego, że on jest zakochany w ciebie, a ty nie. I dlatego on to skrywa, że swoje uczucia, nie? Boi się, że ty może odreagujesz inaczej, czy co? Czego ty, czego ty tak boisz się? Aha, że ty, ja powiem, wygląda tak, że możliwe między wami były jakieś jeszcze dziewczyny. Możliwe, ty jego gdzieś załapałeś za jakimś, nie wiem, S M S-em, możliwe za jakąś sytuację, gdzie on możliwe nie wiem, tam związany z tą dziewczyną jakoś inną, nie? I on, no akurat to spowodowało, że to on myśli, że to koniec, że ty nie będziesz chciała z nim być. Bo ty jesteś kobieta, która nie będzie tak jakby poddawać się pod jego wpływ. I rozumiem, że tobie to było nieprzyjemne, nie, bo pokazuje to, że tobie też to boli, nie? Albo ty możliwe pisałaś się, może tobie to nieprzyjemna jakaś sytuacja i dlatego on tak odreagował, ale on myśli, że ty jeszcze do niego napiszesz. On tak myśli, nie? Że jednak albo będzie tak, y, wygląda sytuacja tak, że tobie to boli, ale ty będziesz chciała, y, chcieć do niego napisać, albo on chce szansę. On chce szansę? Tak, on chce szansę. To jednak nie to, że mm, możliwe może w głowie on trzyma, żeby ty napisałaś do niego, ale on chce od ciebie szansę. Jednak on będzie próbował jeszcze, nie? On będzie próbował jeszcze szansę od ciebie dostać. On rozumie, że tobie boli to, tobie nieprzyjemne pod dziewiątką pik, że to jest sytuacja, która nie, on rozumie, że to pod asem pik, że on rozumie, że w głowie u niego to, że to możliwy koniec, ale jednak on będzie próbował. On będzie próbował, bo wygląda tak, że on ma taką tęsknotę, że ta tęsknota po prostu powoduje jego do działań. Od jakoś tak. Możliwe też cię ogląda gdzieś w internecie, patrzy na ciebie i myśli i jakby on czuje do ciebie tą miłość, nie? Że jednak on zakochany u ciebie jest, przywiązany do ciebie, bo pokazała nam blisko osoba. Chociaż on rozumie, że na razie on będzie czekał, bo dlatego, że ty będziesz chłodna i będziesz nie chciałaby możliwe tak powiedzieć jemu, że jednak albo nie chcesz będzie dać szansę jemu, jakoś tak, nie? Ale on taki tak spróbuje. On po prostu w głowie na razie, jemu też jest ciężko, jemu to boli też. I ta tęsknota um, zrobi tak, że on, możliwe to, że może być, że pierwszy i napisze do ciebie. Dla niego to możliwe będzie ciężko, bo ma taki charakter, że nie będzie pisać, ale um, na tyle um, tak jakby jesteś dla niego bliską osobą, że on po prostu na pewno spróbuje i na pewno e, zrobi to. Tak, ale bo dlatego, że tęsknota i że kocha ciebie. O tak.